Cześć, witam Was w Hardware Rivals. Jest to gra typowo nastawiona na multiplayer lub rozgrywkę sieciową, jakkolwiek to nazwiemy. Gra posiada 4 mapy i 4 różne pojazdy, a dokładniej mówiąc 2 jeepy i 2 czołgi. Wraz z postępem rozgrywki nasze pojazdy będziemy mogli upiększać dodatkami, jak i będziemy mogli wyposażać je w różne ulepszenia. Cała zabawa będzie polegać na zbieraniu różnych wzmocnień rozmieszczonych na mapach i niszczeniu naszych przeciwników. Poznawanie mapy i rozmieszczenia wzmocnień pozwoli na przewagę nad naszym wrogiem. W ten sposób będziemy mogli zaliczać więcej fragów. Do zabawy możemy zaprosić naszych przyjaciół lub znajomych, grając z nimi mecze prywatne lub publiczne. Mamy tutaj deathmatche, mamy tutaj team deathmatch, jak i jeszcze inne rodzaje rozgrywek. Większość pucharków możemy zaliczyć w meczach prywatnych, więc ze zdobyciem samej platyny nie powinno być dużego problemu. Teraz możemy przejść do przeglądu. Trudność platyny liczę na 2 lub 3 na 10. Czas potrzebny na zaliczenie platyny to jest około 15 godzin, plus minus. Oczywiście wszystkie trofea są online, czyli multiplayerowe. Minimalna ilość przejść to jest oczywiście multi, to po prostu gramy do momentu wbicia platyny. Trofea do pominięcia nie mamy, wszystkie możemy spokojnie sobie zrobić. I nie mamy też żadnych zabugowanych trofeów, czyli takie, które nie wpadają. A teraz pucharki, które mogą Wam napsuć krwi lub po prostu trochę Was powkurzać. Można je zrobić na ustawce, w każdym bądź razie jeden z nich. I teraz po kolei. Pierwszym z nich to będzie pretendent, czyli pokonaj znajomych w 3 wyzwaniach podczas starcia. Ja zrobiłem do tego filmik, ale tak jak mówiłem, to jest pucharek, który niby można zaliczyć podczas jednego starcia, tak pisze opis. Ale ten pucharek tak nie wpada, w każdym bądź razie mi tak nie wpadł i w większości znajomym. I trzeba go zrobić najlepiej na jednej lub drugiej mapce. Pierwszą mapką to jest lotnisko, drugim to jest piramida. Tam najwięcej ludzie tych wyzwań robią i nam wysyłają.
Czyli po prostu jak zrobimy na lotnisku jakieś tam na przykład dwa wyzwania, później gramy w inne mapki, na innych mapkach i robimy z powrotem, jesteśmy z powrotem na lotnisku, robimy tam wyzwania i po jakimś czasie po prostu nam powinien ten pucharek wpaść. Nie ma na to jakiejś stuprocentowej metody, żeby on wpadał. Są różne opinie. Ja przedstawiłem swoją teorię i tak też większości ludziom wpada. Drugim pucharkiem, na który trzeba zwrócić uwagę, to jest pucharek obszar wybuchu, czyli zniszcz co najmniej trzech wrogów jednocześnie. Też dodałem do tego filmik. Najlepiej to zrobić laserem, najlepiej się gdzieś ustawić na meczu publicznym i sobie to zrobić. Dobrym miejscem jest piramida, ale co nie znaczy, że na innych mapkach nie da się tego zrobić. Można sobie zrobić spokojnie na lotnisku. Jeszcze jedną fajną mapką jest ta z kopalnią uranu, chyba ona się jakoś, nie wiem jak ona się dokładnie nazywa, ale na pewno jak gracie w grę, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Jeżeli macie wystarczającą liczbę osób, która może Wam pomóc, to bardzo szybko można to zaliczyć. Słyszałem też, że można to zaliczyć nalotem na ustawce, jak i też jeden nasz znajomy na forum, Szympo, zrobił to w ten sposób, że włączając nalot, zabił dwóch przeciwników, a trzeciego jeszcze zdążył zabić ciężką rakietą. Także są na to metody i na pewno to Wam wpadnie, może Wam wpaść podczas normalnej rozgrywki. Ja sugerując, żeby się na to ustawić, jest to zdecydowanie szybciej za pomocą lasera na jakiejś grze publicznej, najlepiej na deathmatch, a nie na team deathmatch. Także to są te dwa pucharki, które będą Wam stać na drodze lub na które będziecie musieli na 100%, w każdym bądź razie na jeden na 100% ustawić, czyli właśnie ten obszar wybuchu. Jeszcze są takie pucharki jak bezwzględny i bezlitosny. Bezwzględny polega na tym, żeby zniszczyć 10 wrogów, gdy nie działa im silnik. Tutaj zbieramy taką ikonkę, która ma takie dwie zębatki z takimi falami i też to można sobie na prywatnym meczu zrobić. Dokładnie to samo jest z bezlitosny, czyli zniszcz 10 wrogów, gdy nie działa im działko. Działko lub broń. I dokładnie ta sama metoda. Możecie sobie się ustawić na prywatnym meczu, jak większość pucharków zresztą na prywatnym meczu można zrobić i po prostu zabijać siebie nawzajem. Raz jeden 10 robi zabić, raz drugi robi 10 zabić i te dwa pucharki też powinniście bardzo szybko sprzątnąć z waszej drogi. Jednym Jednym, czyli w sumie ostatnim pucharkiem, który tak naprawdę do platyny Wam jest potrzebny i który najwięcej czasu Wam zajmie, to jest cierpienie, czyli zalicz 1000 fragów. I to powinien tak naprawdę być Wasz ostatni <clears throat> pucharek przed samą platyną. Jak tego wbijecie, to platyna Wam powinna wpaść. Nic więcej takiego uciążliwego nie ma w tej grze. Jeszcze pamiętajmy, że są takie dwa pucharki, niezła fura i dowódca czołgu, gdzie musimy zniszczyć 150 pojazdów, prowadząc pojazd szturmowy, i dowódca czołgu to jest, gdzie musimy 150 rywali zabić, jadąc czołgiem. Także o tych dwóch jeszcze też pamiętajcie. Reszta pucharków powinna Wam wpaść już podczas rozgrywki lub podczas po prostu zabijania, fragowania do tego 1000. No i w sumie to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się filmik przyda i podoba. Ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia. Hej.